Nie, Harry coś mówi, bo gierki nie masz wstawionej. Ja pierdolę!
O kurwa.
Dzięki. Generalnie, czyli od kiedy z, y, zrestartowałam grę, co się wywaliliśmy, to od tamtej pory nie było tego, co robiliśmy teraz. Na szczęście nic ciekawego, ale...
Ja, zajebiście.
Tutaj mi pokazuje jakieś dwa itemy, ale kurwa nie widzę tego. O kurwa.
Albo u góry są.
Dziecko, możliwe. Uwaga, tam na trawniku jest dziecko, se spojrzałam w nie.
Właśnie dupę.
Kurwa.
I tu jest kolejne.
Mati... O kurwa, jest za mną.
Joink? Kogo joinkło? Maloj?
Yy... No oczywiście kurwa, że tak!
Nie pierdol. Maloj! Masz jeszcze trzy szanse na odrodzenie, Maloj.
<laughs> No, zostaw... Nie! To...
Wiesz co, może ręcznie, co? Ręcznie dawaj. Biedny jak dostał, nie wpadaj do dziury. Ogólnie na to czarne, chude gówno nie możesz się patrzeć.
Ja się na niego nie patrzałem, kuźwa. Odwróciłem szybko wzrok, kurwa, i pomyślałem, spierdalaj ode mnie, daj mi spokój, zostaw mnie. I nagle mnie, kurwa, odwróciło do niego. I chuj wie, o co chodzi.
Tak będzie najbezpieczniej.
Chodź, będziesz bezpieczny, tak? Tak cię nic nie zabije.
Może. Julka nie nakarmiła dziecka. Znowu.
Kurwa. O, żygolec.
No i kurwa beka.
O kurwa.
Mati, odejdź.
Ja pierdolę, nie, ja pierdolę, nie.
Co? A, no nie mogę cię zostawić, zapomniałam, sorry. Już puściłam wózek i chciałam spierdalać. Idziemy zobaczyć, co robią.
Ta główka mnie zajebała tylko dlatego, bo, kurwa, sobie bucha pociągnąłem z epeta.
Kurwa, kurwa, coś, coś za mną, coś za mną, alo! Nie, zostaw moje dziecko, nie! A, e, ej, ej, ej! Ha, halo, ha, halo! Halo! Ha, halo! Halo! Chłopaki? Halo! Kurwa! A! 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 A!
O kurwa, porwało mnie.
Nie wiem, jakiś spell mnie przed chwilą porwał, przeniósł przez pół mapy i sapał, jakby był P D F-em co najmniej.
No właśnie, kurwa, co to było?
Julka, więcej się tak nie poświęcę dla twojego dziecka. Za mało mi za to płacą.
Co to kurwa za laleczka, co drze japę, kurwa?
A, ona... Kumpel!
Pierdolę to.
Gdzie moja patelnia?
Kurwa.
Posiedzimy tu chwilę. Julcia?
Halo? Halo?
Chłopaki nie żyją. Znowu.
Jak to?
Trochę gangbang tutaj był. Ale za to ta lalka zabiła dwa inne potwory. Więc mamy orby.
Masz, masz patelnię. Tu jest.
A, dzięki. Nie mogłam jej znaleźć. To nawet nie moje dziecko.
<laughs>
O! Baby. Już poszedł?
Nie ma.
A dobra. Głowa, głowa. Głowa z lewej.
Cicho. Pa, teraz Dodge będzie, nie?
Gdzie ty kurwa jesteś?
Idę do ciebie. Tutaj i jakoś go spróbuj ominąć.
Halo?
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 Halo? Dzień dobry.
Yo.
Szukam jakiegokolwiek kurwa itemu, nic nie mogę znaleźć. Jeszcze mnie ten skurwiel porwał.
No ja też. A nam kurwa drugie extraction jeszcze zostało, by the way.
No właśnie.
Nallcia, cofnij się.
Problemy się za...
Aha, Mati mówi, żebym się cofnęła. Po co?
Idź w prawo. Szafka na górze, na lewo.
O.
Proszę.
Julcia, mam item! Nieważne. Generalnie to był ten żart z tym, że mamy cztery extraction, więc cztery razy możemy cię zrezować, wiesz o tym.
Spoko.
<laughs>
Prowadź. Spoko, ja robię za mięso armatnie.
Nie. Wy obydwoje widzę.
Kurwa, zaraz wyrwę te drzwi.
Mati, za gruby jesteś.
Ała. Zaraz wyrwę ten... O, tam głowa była.
Wyrwę ci zęby.
Głowa, głowa.
No Jezu, no on tu biega cały czas.
Skręcaj na prawo. Na prawo, kurwa, tam.
Tu co pedofil biega.
Ten S P tu jest. No ten P D F tak gdzieś jest. Mati, za tobą! No i kurwa chuj! Role się odwróciły.
Ja miałem umrzeć, nie ty.
Dobra, oglądamy gdzie idę. <laughs> Dobrze idzie. Znajdą go w końcu. O.
O, siema. Chcesz przyjść mi pomóc?
<laughs>
To są zwłoki naszej koleżanki.
Aha. Nallcia, ty chuju.
Ale leci.
Kurwa, tak nie widzę.
<laughs> No i chuj. O.
Myślałem, że przeżyję, kurwa.
Czy ty skoczyłeś stamtąd?
Ty, a gdzie jest mój...
Nie użyłem spacji, po prostu stwierdziłem, że na Q to pewnie kurwa mnie nie rozjebie, a tu niespodzianka.
<laughs> X D. Ja dosłownie chwilę temu patrzyłam, jak tam siedziałeś przy kiblu i nagle patrzę, się tu pojawiasz.
Chuj.
Do krypty cię zawozi. Godny pochówek.
Ej, kici, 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 ej. Kici, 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 kici.
dwa tysiące osiemset.
Kici, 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 kici.
To jeszcze dwa tysiące, pół trzy tysiące jeszcze.
Kici, kici, kici. Kurwa. Chuj, najwyżej się z tobą spierdolę. Chodź tu. Chodź tu, chuju.
Chodź tu. Chodź tu, kurwa.
O, tacy.
Jakiego spinera zajebał.
No chodź tu, no błagam.
O kurwa. No i chuj.
Chujowe dźwięki.
Ej chuj, kurwa mać, chciałam cokolwiek zajebać, żeby mieć kasę.
No i chuj.
Żeby...
Ale Mati ma już kasę. Mati ma całą kasę, tylko musi przeżyć.
Ma?
Ma. <laughs> Teraz za Matim stoi, jak ja to uwielbiam. I to wszystko. Wrócimy i Julcia
No.
Bo nam znacie, tak?
też będzie.
Nie. Nie szukaj mnie, błagam cię.
No co? Hmm? Mati, nie, masz ile? jeden H P. Weź to wstawiaj i nas rezuj.
Weź mu to powiedz na Discordzie, proszę cię.
Mati, Mati, wstawiaj to. Rezujesz tym dwie osoby, to jest ostatni ekstrakt.
A Julcia?
Nie bać mnie.
Nie będę mu aż tak spoilerować. Nie będę mu aż tak spoilerować. Nie, Julcia nie żyje, ale to ostatni ekstrakt, a ona była w takim chujowym miejscu.
A na przypale, bo...
Tylko teraz wrócić.
Cofacie. A kolega idzie? Czy on jest?
Kurwa, nie wiem, wszystko tam jest.
Dobra. Misja jest taka.
Tam jest wszystko chwilowo. Aha. Kurwa, jak w Valorancie.
Prawie.
O, tu jest Julcia. Idę po Julcie, chuj. Nie idę, nie idę, nie idę, nie idę po Julcie.
Nie idźcie!
Nie idę po Julcie, nie idę. Nie idę. Możemy wziąć dalej te upgrade'y na staminę i na...
Mianujecie na rycerzu, na rycerza.
Ała.
Dobra, to musisz to maloj
A...
Jak się tym żywi?
y, trzymać. Czekaj. Coś kupiłam, kurwa.
E, gdzie jest miecz?
Ja wziąłem patelnię. A...
Ej, czemu mamy...
E, ile rzeczy nie ma?
No właśnie, mamy siedem, osiem...
A, ale wy nie...
A... Bo kurwa nie klikliśmy!
Wy nie kliknęliście w końcu. <laughs>
Ja pierdolę.
Debile nas.
Nie kliknęliście. Sorry, ja nic nie kupowałam, więc nawet nie pomyślałam o tym.
No i chuj. Dobra,
Ja
Ja gram
wracajmy.
zapomniałam.
pierwszy raz.
To jest dziura, a nie schody.
A nie mamy jumpa, kurwa.
No tak. Uważaj, to jest dziura, uważaj. Kurwa, ty lubisz ryzykować.
<laughs>
O, świeci się. What the shit.
Co masz? O, no to weź to do ekstraktu wtedy.
Ty, ja mówiłam, że nic.
<laughs> Generalnie próbowałam was ostrzec na T T S-ie, ale chyba... No ty kurwo. Ile razy ci ta głowa będzie spadać? No wiem, gdzie jest.
I w końcu.
Kurwa!
O, ja pierdolę.
Najlepsze jest to, że tak. Najpierw patrzę na Julkę, Julka mu poszła na plecy, się wyjebała. Okej, idę, potem patrzę, jak Krzychu się z nim tam bije. Patrzę, też się wyjebał, a ja takie, ja pierdolę, przestańcie. No i potem ja zjebałam, bo myślałam, że nie pójdzie na mnie.
Czy Julcia żyje?
<laughs> Znajdź mój wózek, tam jest odpowiedź.
No ten wózek, kurwa.
No masz tu odpowiedź, <laughs> Mati.
Nie, jaki on jest ślepy, ja pierdolę.
Chyba nie.
Chyba nie.
Weź ten wózek.
Kurwa, Mati, masz tam kasę do Extraction. Mati, ja ci ten wózek to jakimś neonowym czerwonym kurwa napisać, żebyś go wziął do Extraction?
Chyba tak.
Na, na Steamie mu napisz.
Ale Julcia nie żyje chyba.
A kurwa, widziałeś ten wózek?
A!
O, ja pierdolę.
Wybaczcie mu, on jest stary.
Jesteśmy w tym samym wieku.
Coś czuję, że ta kostka zleci, kurwa, zaraz.
No.
Kurwa, zaraz ten cały wózek zleci. On chyba to wie.
O, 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 o.
W ogóle...
Jebaniutki, kurwa.
Oj, Mateuszu.
Kurwa.
Wybacz, ale jestem kurwa ślepy w chuj.
Jesteś.
I stary.
Też.
Tylko nie do dziury, proszę nie do dziury.
Jebane.
Nie!
No i chuj. <laughs> Biedna Nallcia.
Nie, wysiadaj, siadaj, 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 pierdolę.
Gdzie jest jej główka?
Ja mam... Biedna.
Co wyście, kurwa, z nim uczynili?
Biedna Nallcia, ledwo się odrodziła. On zajebał mną w nią.
No.
I ona wpadła do dziurki.
A.
Moment. Gdzie coś jest, tam?
Się cieszcie, że całego wózka ze sobą nie zabrałam.
Nie kupiliśmy go.
Kupiliśmy w końcu.
A, no tak, zapomniałem, bo...
W lewo, lewo,
<laughs>
Ej chuj.
lewo. Czemu dziewczyny są takie kruche?
<laughs>
No, nie będzie ostatni.
Mateuszu!
Ejo, ejo.
Mateuszu! Ja ci kurwa nie przypomnę, kto ci kieruje te gierki. Stara, ślepa szmato.
Dobra, i tu zostawię.
Kruche.
Nie ma.
Nie, może bym się nie wyjebała, <laughs> gdyby nie pewien osobnik.
Bez kitu.
Jak Mati powiedział spermoludzik, to w sumie Krzychu to taki
Dobra, gdzie jest
Ja pierdolę.
spermiątko.
No. Gdzie?
O kurwa.
Kurwa, plomba mi pierdoli.
O kurwa. O kurwa! To było tak pierdolone unlucky. No i po itemach.
Dwóch się zrespiło. A mówiłam, idźcie do ekstraktu.
No i w pizdu nie wylądował.
Mati taki cwaniaczek był, to on sobie musi dać radę. On przecież kruchy nie jest.
No ja.
<laughs>
O kurwa.
Mati, Mati.
To już pierwsza?
No jak nie pogonisz mnie, bo ja tam kurwa zdechnę.
Ruszaj dupę, nudzi mi się. Aha, beka.
No, to poganiaj mnie bardziej.
<laughs> Mati, nudzi mi się.
Zamknij dupsko.
Zrezuj mnie. Jet, revive me. Jet, use your ulti. Revive me. Jet, please.
Ale jak on na, jak na dźwięk reaguje, to on powinien wstać.
X kurwa te.
Jak on go stiggeruje, to jak on go
Konrego.
Hatfu!
to się spierdoli z tych schodów.
No debil.
Mati daleko jeszcze?
Tak, bo zaraz się wywalę z tego z łóżka.
Mati daleko jeszcze?
Daleko jeszcze, czy nie?
Nawet nie wiem gdzie...
No co, nawet nie wiesz jeszcze. Nie skończyłeś odpowiedzi. Teraz będziemy wszyscy go dodżować.
No, kurwa, nie podoba mi się to.
No, akurat jak jest w pokoju. Ja pierdolę.
Co się kurwa właśnie odezwało?
Oj, kumpel.
Karma wraca! O nie! O!
On się biedny zrespić nie zdążył nawet.
Proszę. Ja myślałem, że to Nallcia umarła. Kurwa, szkoda.
Aha. O, jest.
Mateuszu.
Permoludek. Gdzie spierdalasz?
A co on robi?
Ten spermoludek, on chyba nic oprócz tego, że napierdala. O kurwa, ten leci. Co za chujki. No zostaliśmy sami, kumpel.
O.
Zostawiliście nas.
No i gitara.
E... Ej, chłopaki. Przeklipowało mnie przez deskę.
Tam pierdolisz.
Chłopak. Nie, ale patrz, no.
No moment, daj mi chwilę, ty.
E...
O, jesteś.
Było znaleźć kolejny ekstrakt.
Czekaj, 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 cofaj, cofaj, cofaj do przodu, do przodu. Bo ci na ciebie wózkiem wjechała na łeb.
W sensie, Nallcia.
No mówię iść do przodu, to jadę do przodu.
Ciężko by było.
O.
O chuj.
Co on robi?
Nie no, kurwo jebana, bo chyba... Jak ty rozpierdolisz, no ty kurwo, o to się szlak trafi.
No i chuj. Aha. No i teraz kurwa gdzie? <clears throat> Bekam z ciebie.
Co? Czekaj, weź to, daj.
Ale musimy koło niego tam przejść.
Czekaj.
I tak chuja widzę, Mati. Sam se to pchaj. Tadam. Gdzie on kurwa jest? Mati, chodź!
Polska.
Kurwa. To nie był Mati.
Ziobro kurwo jebana!
A ja kurwa naprawdę myślałam, że ja Matiego zobaczyłam, dlatego tak stałam jak tempa. Musiałam załadować kogo widzę. <laughs>
O. A to kurwa co?
Co jest?
Co to za spadające główki?
No to my. Co?
No to niestety nie kosztuje.
Ziobro kurwo jebana!
Dobra, łeka.
Dobra, spierdalamy teraz szybko.
Kto pierwszy się wyjebie od shotguna?
Uwaga, dziura.
Prawie w nią wpadłam. Jest tam po lewej spell. X, kurwa. O chuj. Żyjesz? Nie! Umpel! Nie, kurwa. Teraz ja. No i chuj.
Państwa,
Pierdolony o.
Dobra.
wychodzimy z tej speluny.
Aha, no nareszcie.
Tak, pierdolimy to.